Domy na obrzeżach miast zdecydowanie zyskują na popularności, w szczególności na przestrzeni ostatnich kilku lat. Klienci tak naprawdę mają do wyboru bardzo drogie mieszkania zlokalizowane w mieście. Poza tym dostępność tych mieszkań i wybór jest mocno ograniczony. Dlatego też bardzo dobrą alternatywą dla nich jest dom jednorodzinny o niewielkim metrażu, około 100 metrów na przykład, zlokalizowany również w dobrze skomunikowanym miejscu na obrzeżach dużego miasta. Drugim bardzo ważnym argumentem przemawiającym za domami pod miastem są tereny zielone, które są dostępne dla mieszkańców. Każdy dom ma kawałek swego ogródka. Jest to propozycja wybierana również bardzo często przez rodziny posiadające małe dzieci. Ponadto koszty eksploatacji takiego domu są zdecydowanie niższe niż mieszkania. Obecnie czynsze w mieszkaniach przekraczają nawet 14 zł z metra kwadratowego. Czynsz w takim domu tak naprawdę jest związany z bieżącą eksploatacją i kosztami ogrzewania ciepłej wody takiego domu. Ponadto ceny takich domów średnio są niższe około 30% w stosunku do mieszkań zlokalizowanych w mieście. Kolejnym ważnym czynnikiem, który zachęca do zakupu domu, jest zmiana systemu pracy. W wyniku pandemii zmieniliśmy system pracy ze stacjonarnego w biurach na pracę hybrydową bądź też pracę zdalną. To wszystko razem zachęca nowych klientów do wybierania domów w stosunku do mieszkań.